O, już jest dekontaminacja rozpoczęta. Bardzo mi się to podoba.
To jest tylko po zero przecinek pięć?
Все, это последнее.
Butelka cała.
Все, последнее.
Poszło, poszło, poszło.
A, ostatnia, okej.
Потому что вы в прошлый раз выпили четыре литра.
No, no, no.
Takie życie, co zrobić?
Przyszli raz i wypili cztery litry.
Если сегодня мы Абсолют привезли.
No to...
Absolut to u nas jest. Co jeszcze jest waszego?
O, no to...
Но это не наша, это русская водка, это не
Ruska, a wasza jaka
Ja znam.
украинская.
jest?
A ukraińska ma No.
Украинская хорошая водка.
No.
Вот Лекс Немиров и
O.
O.
премиум.
O, ty, a jak ci dam moją butelkę do lodówki, to schowasz?
No.
Bo ja mam, my je, je, ujeżdżają, daję.
Хорошо, да как, какую спрятать? Лекс или премиум?
Na razie jeszcze zaczekamy.
Хорошо.
Wypijemy to i będziemy
Не-не-не, спрятать какую?
Schłodzić.
schłodzić. To, bo my to my idziemy.
To nam, to nam wrzuć nasze, dobra? Do lodówki.
Aha.
Jak będziemy wychodzić, ty nam dasz.
Хорошо.
No.
У нас тоже есть такая.
Ale to, ale bo my idziemy na impre-, na...
Я понял, я понял.
No. Super.
A co tu jest? Niemirów Premium. Zajebista musi być, deluxe.
No to wytestujemy, jak tą jedną skończymy.
No. Potem my wy...
I to jest też dobre.
Вот это лучше.
Te łutrze?
Да.
Dobra, najpierw my a potem będziemy pablować.
Хорошо.
Dobra. Niestety zaleta to są zalecenia ochrony przeciwradiacyjnej i nie można z nimi polemizować.
A wiesz co jest najgorsze? Zaczęliśmy pić ten ruski standard w samolocie się skończy, przyszliśmy do, do knajpy ostatnim razem i też się skończy wszystko.
Tak. No, wypiliśmy wszystko.
Ostatnia butelka, kurde.
Ostatniemu pół litra zostało. A jestem głodny, dzisiaj była dieta. Nie wiem, która to jest godzina, dopiero będę jadł śniadanie. siedemnasta pięćdziesiąt jeden, bo po wczorajszym weekendzie na desce stwierdziłem, że muszę się troszeczkę wytentegować. A teraz dekontaminacja. Barszcz wam polecam jak najbardziej. Tutaj. Nie polecam wam niestety sałatek. A do barszczu dostajecie takie coś z czosnkiem.
Skąd wiesz, że sałatki nie polecasz? Jadłeś tu sałatkę jakąś?
No kurna, w ogóle na Ukrainie, te co nam dawali na śniadanie i tam na obiad, no tutaj może i są dobre, ale ogólnie te co dostawałem to była jakaś porażka.
A, no, a skąd wiesz, jakie tutaj?
Ale barszcz jest w, po, w pyteczkę i te dodatki też. Tu jeszcze smalec jest do tego, ale dla mnie to już za, za grubo by było na dzisiaj. Śledziki chyba już pa... <clears throat> Uff, śledziki chyba już pokazywałem, ale nie pamiętam, same śledziki zajebiste. Tylko cebula na ciepło podawana. Tu mi tu trochę nie do końca pasuje. O, i pietruszka, której nie lubię. Mogę ją wywalić. Ale pod naszą dekontaminacyjną wódkę mój bien. Przemo idzie z prądem, czyli kawior z naleśnikami. Wygląda fajnie. Czy równie dobrze będzie smakował? Testowaliśmy wczoraj wieczorem chyba kawior. Nie, może mi zostawić jednego. Spokojnie, wczoraj wieczorem testowali kawioru, ale jakoś mnie nie przypadł do gustu. Niestety.
Eee.
Testowo żeśmy wzięli jakiegoś Nemirowa Premium. To co tam, tam pan przy barze pokazywał. No, zaraz się okaże. Przemo, degustuj, to jako znany degustator kiper alkoholowy. Znany w całej Europie i nie tylko.
Nie no, pachnie ładnie, no, taki wiesz, nie, nie, no, że...
No to nie do wąchania jest, tak ci podpowiem.
Kurde, ja pierdolę, no muszę zrobić jakąś otoczkę, nie?
No dobra, dobra.
Nie pierdol pi.
<laughs> Wyjdź na profesjonalistę, piękny bukiet.
Popucz, przepłucz kubki smakowe, poczuj, jak ta wspaniała substancja spływa ci do gardła i rozpływa się dalej. Jak?
Dobra.
Ale taka, że wy, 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 wybija z trampków, czy...
Nie.
Nie, taka dobra, ale nie jakaś, żeby smakowała jak serbowita.
Bardziej sobie, a nie wiem, czy ten ruski nadal nie jest lepszy.
Okazuje się, że jeszcze oprócz tego, co żeśmy przyjęli przed chwilą, to pojawiliśmy się na małym wiejskim weselu. I prawo pierwszej nocy będę dzisiaj losował, może będę miał akurat szczęście. Także, tak, także się okaże.
Albo będziesz na...
Znany ukraiński samogon.
Bo nam jest trudno.
I pierwszy to jest za deaktywację... Y...
O, szafa kurwa.
Zdrowie młodej pary!
Ona temu winna.
Będziemy później śpiewać, jak się na...
Ach, to z nami, nie.
Już czy jeszcze?
Jest smalec. Jest jakiś tutaj, co to jest? To będzie jakiś yy, naleśnik znowu.
Nie, no nie ma tragedii.
I są te małe bułeczki bardzo smaczne. Jakieś grillowane pomidory i sałatka. Sałat, kiszona kapusta tu widzę też jest na topie, nie? No i tyle, i samogon. My mamy jakieś takie coś, a tu już po samogonku leci.
Daj po bułeczce.
sześćdziesiąt, na ile procent oceniasz samogon?
Czy nie jest aż taki mocny?
Nie?
Na razie.
Nie. Jak wódka.
Jak wódka.
No, dokładnie, no nie.
O.
Jest elegancka wystawka. Komuś się nie poszczęściło. I przy tym kominku to wam szczerze współczuję siedzieć. Ale...
Siergiej, wsie, ujeżdżam! Siergiej, wsie!
A fajnie, tu jest fajnie urządzone, tak klimatycznie, nie?
Dobra, szafa, szafa, szafa!
No i takie są buraki.
Nagraj to. Jak, jakbym za, jakbym chciał wracać, patrz, to jest łóżeczko, piec, tu się pali, kurwa.
A tu jest za ciemno, żebym coś nagrał, ale jest piec, ale wygaszony.
No, no, ale piec.
A i śpi się na piecu.
No.
A, bo tu jest dywan zrobiony.
No, kładziesz się, chłopie, kurwa, spal na gorąco.
A patrz, tu jaka waga jeszcze z minionej epoki.
Sprawdź, możesz wejść.
Dzień dobry. Mogę popatrzeć, jakie tu macie skarby?
Mogę pa, pa, posmatreć? Popatrz, można?
O, tu widzę coś z Czarnobyla, jakaś wielka ta.
U P S.
Automatyczny, kurna, automat. O, i tutaj marchewka do obierania. Samowar. Co niektórzy kiedyś musieli mieć w domu. Obuw sportowy. Taki bardziej holenderski bym powiedział.
Pani.
Tak. To tylko, wiesz, każdemu wariatowi się wydaje, że on jest normalny.
Będzie, my jesteśmy normalni, reszta jest...
Przemo, mineralki naciągniesz? Jest okazja. Tu jeszcze szaszłyki się robią, proszę. Specjalista jest. Od szaszłyków. Cała piękna zagroda. Tutaj sobie te kurki siedzą. Tutaj jest karmnik dla gołębi. No jak, patrz, tam jest taki kurnik mały, przenośny.
O i połóweczkę tylko.
Tak mi się to podoba. Kurczaki się znalazły, niestety razem z ziemniakami. Się okazuje. Czyli jednak miałem rację.
O, bo ja...
Te małe pomidorki okazało się, że są pomidorkami zupełnie nie grillowanymi, tylko kiszonymi.
Kiszony.
Kiszonymi.
I niestety stwierdziłem, że nie polubię ich na dłużej. Tym bardziej, że trzeba wypluwać skórę, a nic co ma skórę, to facet nie powinien mieć w ustach. Dzisiaj na ukraińskie śniadanie dostaliśmy obiad.
Suropiek.
Suropieki z czym? Z pire.
Pire.
I sałatka. Może będzie nawet dobra. Ale suropieki śniadaniowe to już nawet chyba jest szaleństwo większe niż angielskie śniadanie. Popularną akcją na Ukrainie są energetyczne płyny z alkoholem. Alko Energy Revo. Od razu z tym pistoletem, czyli lepiej sobie od razu w łeb szczelić. osiem i pół procent na dzień dobry. I co ciekawe, jak stałem dzisiaj w tym, w supermarkecie, w supermarkecie po, żeby to kupić, to się okazało, że są kasy alkoholowe i niealkoholowe, bo mi nie chciała w jednym człowiek mówi, że to nie alkoholowa kasa, tylko żeby do innej iść. Taka ciekawostka, nie wiem na czym to polega, ale, ale tak to właśnie polega, że u nas pisze, żeby nie miksować, a tutaj jest już zmiksowane do bezpośredniego podania.
Kupić to nie siadajmy do samochodu.
Ale mogę sobie wziąć to do domu, co? Suszone kalmary, suszona wieprzowinka, a wołowiny nie ma? A jest, i u góry i na dole wołowina. No, to mi właśnie chodziło. A tu na dole co to jest to?
Gdzie to wina?
Tu.
To jest chili.
No ale wołowina, no. No to właśnie wziąłem. I te polecasz?
Są jeszcze, o, te, te jeszcze takie cieńsze.
To są lepsze, te cieńsze, tak? Dobra, dobra. Suszone, no wziąłem sobie wieprzowinę i wołowinę.
Spróbuj tego, naprawdę jest fajne.
Ale to są chili, szafa.
No ja lubię z chili.
Mm.
I te ciastka są dobre. Bo wziąłem jakieś takie z czymś, z cebulą, czyli z serem. Bardzo zarąbiste. Są inne smaki jeszcze. Żeśmy wzięli. Zaraz będzie test. Teksańska. No dobrze. Są dostępne takie. sześćdziesiąt cztery to siedem złotych. Nie jest drogo.
Ukraińskim.
Tu ukraińscy harlejowcy też się poruszają z dużą prędkością. Taką szczotno-ryszalną maszyną, ale jest niezły, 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 niezły. Nadciągamy na poligon, będziemy zaraz strzelać z armaty, mam nadzieję. Akcja wypalania trawy idzie pełną parą, trzeba przyznać. W każdym zakątku tego pięknego państwa. Wszędzie się jara. Babcie stoją z zapałkami i rzucają co chwilę. Patrz, na ulicę już wychodzi. Szaleństwo zupełne. Roztapia się asfalt. To takie atrakcje są tutaj przed nami. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Słychać, że strzelają, tak więc ludzi dość dużo. Prosiakami już tu zajeżdżają, czyli taka jakaś lepsza klientela. Przemek, Przemek, zobacz, są zestawy do samodzielnego montażu. Bierzemy jeden do samolotu?